piętnaście artylerii na piętnaście artylerii, które dominują. Dominują G P Z-y. Yy, przypominam yy, zasady. Bez satelity. Bez satelity i powtórki wymagane. Gracz bez powtórek nie wygra. Yy, I jeszcze ten. Powodzenia. Walczymy o Skodę. To moja pierwsza z artą... To moja pierwsza bitwa artą w życiu. Kurde, zachęcam ludzi do klikania. To jest coś, nad czym musimy popracować. Zachęcam ludzi do klikania. To mnie niepokoi. To jest troszeczkę problem, wam powiem. O, już lecą strzały. Dobra, to trzeba do miasta wjechać, nie ma co. Cześć Redeteris, witam. Witam wszystkich, którzy lubią Mikołaja i nie lubią nie Multishowa. Lecą strzały. Pamiętajcie, bez satelity. Tutaj ciężko bez satelity, wam powiem. Nagrywanie powtórek nie zmniejsza F P S-ów. Kurde, jak te arty tutaj. Kubasek taki osamotniony się wydaje. O kurde, robi damage. Trafiłem za czterdzieści cztery. To niezły damage. A i w sumie tego nie powiedziałem. No tak jak ostatnio, top damage to jest główna nagroda, co nie? Tak jak ostatnio. W sumie nie powiedziałem tego, a to no ta sama zasada, no żeby nie było, że zmieniłem zasady, te same zasady są. Kurde, my tutaj coś przegrywamy, panowie, co to ma być? czterdzieści damage'a. Wyjedź tym G P Z-em, wyjedź. A, czai się tam. Ten G P Z bardzo długo ładuje. Ta arta nie jest dobra, najlepiej tą niemiecką, tylko że nie mam jej gotowej. Gonię go! Wow! <laughs> Problemy tutaj się.
O ty kurna. Panie. Ło! Nie! Zabił mnie na hita, Lloyd! No nie! <laughs> Zabiłem go. Wiszu, go next. Wiszu, czemu mnie zabiłeś na arcie? Mam nadzieję, że cię też zabiją, ty. Ty niedobry. <laughs> Jak w ogóle na hita. O, tutaj starcie przy budynku. Nie postrzelałem sobie dużo, ale chociaż jednego fraga zrobiłem. Tej starcie. O, wyjeżdża! Ej, chyba jest bicie, co? Czy nie ma? Zaraz go objadą. Kubasek zaraz będzie objechany. O, ale łak zrobił strzał. Ładnie. No i niestety tutaj już... Aj, kurde. Dwa razy moja drużyna przegrała. Czyżby Mikołaj przynosił pecha? Moja drużyna jest zawsze przegrana. Nie warto grać z Mikołajem. O, Kubasek, z prawej, z prawej, z prawej masz! Jeszcze jak strzelił skubany! Jeszcze zabrał całej arcie życie. I taranem. Jeszcze mądrze staranował. Ale widzicie, jaki mądry jeszcze taranował. No niestety, przegrana. Ja po prostu jestem jakiś słaby. Nie? Kurde, jak się świecę na fioletowo. A wy nie widzicie tego, dobra, nieważne. Bez satelity taki był wymóg. Szybko oglądam, czy nie było satelity tylko. Nie było satelity, to mogę zamknąć temat. Nie ma satelity, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Dobra. Pięknie. Uczciwe zwycięstwo. Uczciwe zwycięstwo. Pan Jarek, dziękuję bardzo za subskrypcję. Switch Prime, kurde, niewyraźnie dzisiaj mówię. <laughs> Mam za długą brodę, muszę ją trochę przyciąć chyba. Pan Jarek, bardzo dziękuję. Zasłużone zwycięstwo. Uczciwość przede wszystkim. Yy...